Carlo Acutis, pierwszy święty millennials, młody chłopak chcący podążać za Jezusem, a jednocześnie normalny gość. Zapraszam na historię Włocha, który uświęcił swoją codzienność oraz pokazał, że w erze cyfrowej też wolno być świętym. Carlo Acutis był Włochem, ale urodził się 3 maja 1991 roku w Londynie jako pierwsze dziecko swoich rodziców. Już 18 maja tego samego roku Carlo został ochrzczony, a w wieku 5 miesięcy powrócił wraz z rodzicami do Włoch, a dokładnie do Mediolanu. W wieku 3-4 lat Carlo Acutis doświadczył nietypowego spotkania, gdyż miał mu się przyśnić jego zmarły dziadek i poprosić o modlitwę. Chłopiec miał coraz więcej pytań, na które odpowiadała mu opiekująca się nim polska niania zgodnie z naukami Kościoła katolickiego. Nauczyła go też modlitwy Ojcze Nasz po polsku. Carlo uczęszczał do przedszkola oraz zainteresował się informatyką. Był jak inne dzieci, ale wyróżniała go jego wielka pobożność. W wieku 7 lat przyjął pierwszą komunię świętą. Podczas nauki w gimnazjum jezuickim rozpoczął praktykę codziennego uczestnictwa w Eucharystii i cotygodniowej spowiedzi świętej oraz chętnie odmawiał różaniec. Przyszły święty grał w piłkę i na saksofonie, spotykał się z kolegami, czy grał w gry na konsoli, ale z umiarem. Miał też różne zwierzęta domowe. Jednocześnie pomagał młodszym kolegom w nauce, czytał Pismo Święte, interesował się życiem świętych oraz pomagał ubogim, rozdając posiłki i śpiwory. Młody Acutis był też posłuszny, wesoły i pomocny. Kolejnym ważną częścią jego życia była czystość. Tak wspomina Antonia Salzano, mama Carla. Gdy w telewizji nadawano dwuznaczne reklamy o podtekście erotycznym, przesłaniał oczy dłonią, a gdy przez ekran przewijały się wyuzdane sceny, zakrywał oczy albo uciekał, albo prosił o zmianę kanału. Nie chciał drugiej pary butów, wolał pomóc ubogim. Nie szczędził własnych pieniędzy i czasu. Szedł za przykładem świętego Franciszka z Asyżu oraz Słowa Bożego. Innym jego zainteresowaniem była informatyka. Świetnie się w niej orientował oraz połączył ją z jego największą pasją, czyli Eucharystią, którą nazywał autostradą do nieba. Carlo Acutis stworzył prezentację o cudach eucharystycznych uznanych przez Kościół, która trzyma wysoki poziom wykonania i wolno ją nadal zobaczyć. Miał też konto na Facebooku. Ewangelizował zaś nie tylko w internecie, ale i wśród najbliższych. Jego rodzice zatrudnili imigranta wyznania hinduskiego, z którym Carlo szybko się zaprzyjaźnił i przyczynił do jego nawrócenia. Widząc uczynki Carla, wiecie, uczynki tak małego dziecka, to mnie nawróciło, wspomina po latach. Nawróciła się też mama Rajesza, która przyleciała odwiedzić syna. Carlo Acutis w 2003 roku przystąpił do sakramentu bierzmowania, a niedługo później zaczął naukę w liceum.